Nie mógł dojechać samochodem, więc do remizy pobiegł boso i w samej piżamie. Strażak z OSP Brdów w Wielkopolsce ruszył na akcję do wypadku drogowego, tak jak spał. Koledzy z jednostki są dumni i przyznają, że nie pierwszy raz zareagował z takim poświęceniem. Bartosz Mokrzycki.
Gdy zawyły syreny alarmowe, liczyło się tylko to, żeby jak najszybciej odpowiedzieć na wezwanie.
Przymarzły zamki w samochodzie. No i nie było opcji, żeby tym samochodem pojechać do remizy. Także nie tracąc czasu, wystartowałem tak jak stałem, czyli bez butów do remizy.
Na wizytę w domowej garderobie nie było już czasu. Strażak przebiegł do remizy ponad 300 metrów boso po asfalcie.
Bez chwili zawahania szybko wybiegłem z domu. Tak jak w sumie spałem, tak wybiegłem, także w samej bieliźnie.
Poczucie obowiązku było silniejsze, bo zagrożone mogło być ludzkie życie.
Była kolizja, w której brały udział dwa samochody. Poszkodowane były cztery osoby, jedna osoba pojechała karetką.
Ten film pokazuje poświęcenie i zaangażowanie.
Jesteście dumni?
Bardzo, bardzo. Widać na nagraniu, że zapał ma bardzo duży.
To nie jest nic nadzwyczajnego jakoś u Norberta, bo już nie pierwszy raz biegł tak z marszu, że tak powiem, czy w nocy, czy w samej piżamie.
19-letni strażak wyjechał na akcję z całym zespołem. Wszyscy druhowie dotarli do jednostki w zaledwie 4 minuty.
Wiele razy zdarza się, że rzucamy wszystko tak, jak jesteśmy i biegniemy. No.
Te same zasady obowiązują w całej Polsce. Czas dotarcia do remizy i zorganizowania pełnego zespołu wyjazdowego nie powinien przekraczać 10 minut. Zwłaszcza w dużych miastach to zadanie niezwykle trudne.
Ale wiadomo, że teraz przy tym natężeniu ruchu jest to praktycznie niemożliwe.
Przy założeniu, że większość druhów jest w pracy lub wykonuje inne obowiązki, zaangażowanie i pasja są kluczowe dla powodzenia akcji. Dla wydarzeń Bartosz Mokrzycki, Polsat News.